Cześć, jestem Wojtek, mam ostatnią wypłatę i okrążam Polskę z wiatraczkiem na muchy. Dziewiątego dnia, będąc w Stargardzie, zapytałem księdza, czy można wejść na wieżę.
Niestety teraz jeszcze nie ma takiej możliwości, ponieważ trwa remont, choć taras widokowy jest imponujący, nie mogę panu tego pokazać.
Właśnie widziałem, że są rusztowania. Kurczę.
Ksiądz pomyślał, że byliśmy razem.
Chociaż powiem na własne ryzyko i odpowiedzialność.
No to dobra, no to idź.
Poczekajcie.
Tylko załatwić sprawę, bo ja oddzielnie jestem.
To niech pan poczeka.
Się pan przyłączy, jak pan się nudzi.
Siadłem na ławce zaczekać.
Ja nie mogę.
Sorry, że nagrywam tylko podłogę, to był pierwszy taki mój dłuższy wyjazd.
Nie no, robi wrażenie. Tylko tu wszedłem na chwilkę zobaczyć, ale...
Wyciągnął klucze spod jakiejś skrytki i otworzył wejście.
100 lat temu była tutaj para cesarska.
Do jakiegoś sarkofagu normalnie. Kurczę.
Tu była ciekawa rzecz, która niestety spadła i będzie też odrestaurowana. To jest Pan Jezus w tłoczni. Jak go przetrzymywali z Wielkiego Czwartku na piątek w świątyni, to był tam. Wilgoć i to wszystko czas zrobiły swoje.
Kolejne klucze w szafce, wyszliśmy.
Teraz jest właśnie w renowacji. Się okazuje, też tego nie wiedziałem, że szkło się rozsypuje jednak po 100 latach. Trzeba je na nowo.
Samo z siebie się rozsypuje?
Ciekawostka, nie wiedziałem. Jak to oglądam, po prostu dalej nie dowierzam, czułem się jak w jakimś Tomb Raiderze. Zapytałem, czy pójdziemy razem.
Nie chce ksiądz ze mną wejść?
Ja bym chętnie, tylko mam obowiązek, bo jak ktoś mi przyjdzie do biura, to ja nie zbiegnę tak szybko.
Jasne, jasne.
Było bardzo ciasno, całe szczęście jestem chudy, ale mam 1,90 m wzrostu.
Także śmiało.
Ty kurczę, no.
Przeczytam trochę o miejscu. Kolegiata Najświętszej Maryi Panny Królowej Świata w Stargardzie.
Assassin's Creed.
Budowę rozpoczęto około 1292 roku jako świątynię dedykowaną Matce Bożej. W XIV i XV wieku przekształcono ją w monumentalną, ceglaną bazylikę halową. Prace trwały ponad 200 lat. Najwyżej sklepiony kościół w Polsce. Kolejne wyjście, światło prześwitywało przez okna, masa gołębi, na górze zegary.
Ja cię nie... O rany, ja nie mogę.
Zawał serca.
Wojtek, co ty robisz? Kurde.
Niektórzy tu polegli.
Zdechły gołąb? Nie. Jest. Światło.
Wytchnienie.
Ja nie mogę, udało się. Jeszcze wyżej. Stargard, miasto. O rany. Uciekaj. Zrobiłem to. Jeszcze drabina jest góra.
19. najwyższa wieża kościelna w kraju, a jest ich kilkanaście tysięcy. Trzeba było zejść na dół.
Wow. Dobra, idę stąd.
Sprawdziłem jeszcze światło, ale było odłączone.
Pajęczyny. Światła? To jest tak niskie. O kur...
Wychodzę i po chwili niespodziewany zwrot, dosłownie co do minuty.
Dzień dobry. Ale dostałem pozwolenie.
Zaraz zapytam, czy pan rzeczywiście ma.
Dzięki za obserwowanie.